Are you ready?
Witajcie kochani w nowym dniu. Jak widzicie, odzywam się do Was wybiórczo, ale coś tam vloguję po troszku z każdego dnia albo z co drugiego dnia. Ojej, ale wiecie co, strasznie mnie razi, ja nie mam okularów. Jestem teraz nad wodą, jak widzicie. Dziadek, tatuś wozi łódką dziewczynki, a ja sobie teraz tutaj, o, przysiądę, żeby się do Was odezwać. Mam okazję. Wczoraj była bardzo duża impreza rodzinna, było super. Dużo rodziny widziałam, której no, nie widzę, tak wiecie, za często. Naprawdę było bardzo, bardzo przyjemnie. I powiem Wam, kochani, że świetnie się bawiliśmy, nic nie nagrywałam, bo to taki nasz czas. Wieczorem puszczaliśmy lampiony, może Wam jakąś wstawkę na końcu vloga zrobię z tego. No i ogólnie jest bardzo fajnie, pogoda dopisuje, chociaż dzisiaj nie ma słonka, ale jest przyjemnie, ciepło, wystarczająco troszkę tak, wiecie, oddechu złapać. Martwią mnie tylko te burze, które są w Polsce. No to, co się dzieje, to ja sama zauważyłam, że jak u nas była burza, to ona jakoś tak gwałtownie się zbiera. To nie jest tak, jak ja pamiętam za dzieciaka, że tak powiem, że te burze się zbierały, wiecie, przez jakiś czas i słychać było z daleka narastającą tą burzę. Tylko teraz jest po prostu tak, że nagle zrywa się wiatr, jest jakaś trąba powietrzna i jest to naprawdę niebezpieczne i po prostu ten żywioł mnie troszeczkę zaczyna przerażać. <laughs> No, tak, tak. Mam nadzieję, że kochani u Was wszystko w porządku, że u Was jakieś te burze Was ominęły i że jest okej. Co jeszcze Wam powiem, kochani, że fajnie się siedzi nad jeziorem, że to jest takie relaksacyjne. O, tutaj Wam zrobię. <laughs> I tak to wygląda. Okej, moja ekipa płynie. Może za chwilę ja się przepłynę jeszcze łodzią.
Co kolorujesz?
Koloruję taką ładną baralinę.
Mhm, widzę, pięknie.
Zielonym teraz koloruję jej but.
Dobrze.
<laughs> Fajnie.
No super.
Pójdę po nożyce.
Witajcie, kochani, w nowym dniu. A gdzie my jesteśmy? Tutaj jesteśmy koło Mostu Gdańskiego w Warszawie. Jedziemy sobie Wisłostradą. Dzisiaj sobie pobędziemy trochę w Warszawie. Kiedyś w okolicach Pragi, tam dokładnie, chodziłam niedaleko do szkoły, na studia. A tam, kochani, zaraz szukamy, gdzie nie widać słabo, może będzie zaraz bliżej. Mamy stadion. Kochani, my już w domku wróciliśmy. Byliśmy w Warszawie, pozałatwialiśmy trochę spraw. Myślałam, że kupię trochę kosmetyków sobie w Rossmannie, jakieś takie, które potrzebuję, które upatrzyłam, ale niestety powiem Wam szczerze, że nic ciekawego nie było i ceny jakieś takie wysokie. Chyba poszukam online, coś tam sobie zamówię. Pokażę Wam jeszcze tak szybko, nie wiem, czy mi się uda, rozłożę to zaraz i Wam pokażę, co kupiłam sobie w Croopie. Dwie rzeczy dosłownie, bo mi trochę ciuchów brakuje. Normalnie ciuchów raczej w Polsce nie kupuję, chyba że dresowe spodnie, bo są takie ciekawsze według mnie. No i kupiłam też kilka kosmetyków, też tu mam. Zaraz zobaczę, czy ja je tu wniosłam. Tak, mam. To Wam też pokażę. Kupiłam z kosmetyków. Jak widzieliście, byliśmy w Pizza Hut.
Zaraz Wam, kochani, pokażę, co kupiłam z kosmetyków, bo też parę kosmetyków kupiłam. Taką oto maseczkę, jest to profesjonalna glinka zielona, cynk, oczyszczająca maska wygładzająca i taka, widzicie, na 2 razy. Teraz mi się latem przyda coś takiego. Kupiłam sobie też tak na szybko zielony Adidas, ponieważ nie wzięłam żadnych perfum i nie mam po prostu czego użyć takiego letniego. Taki dosyć, powiem Wam, przyjemny zapaszek. Polowałam na Wibo bazę. Chciałam tą bazę wypróbować silikonową. Zobaczymy, czy będzie dobra. I ostatnia rzecz do dbałości o moje włosy, a także i Matyldzi, bo po Grecji ma bardzo wysuszone. Jest to odżywka L'Oreal Elseve i to jest dwufazowa eliksir, natychmiastowe wzmocnienie włosów, łatwe rozczesywanie, ochrona przed wysuszeniem. Dzieci bawią się na trampolinie, także za chwilę do nich uciekam. Jeszcze Wam tylko pokażę te ubranka, które kupiłam dziś. Kochani, taką oto kupiłam rockową bluzkę. Ja takie lubię. To jest rozmiar SK, taka trochę oversize'owa, jak widzicie, z napisem, z frędzelkami, czarna. No i ta bluzka kosztowała mnie 10 zł. Nie pamiętam nawet, jaka tam poprzednia była jej cena, ale pewnie ze 30, nie będę mu zdrapywała. Także taka oto bluzeczka, zaraz ją założę. I kupiłam również tutaj, zaraz zobaczycie, sukienkę czarną. O, tak ona się prezentuje, a jej tył jest taki dość, o, ciekawy, bo się wiąże te ramionczka. Jeszcze jej nie mierzyłam, także nie wiem nawet, jak ona wygląda. 20 zł albo 19,90 za nią zapłaciłam.
Cześć kochani, witam Was. Odezwałam się do Was, bo mam chwilkę, że jestem sama. Tak to jest w kółko, cała rodzina, dzieci i cały czas się coś dzieje, a ja nie mogę do Was pomówić. Także odzywam się, bo chciałam do Was powiedzieć parę słów. Przede wszystkim powiedzieć Wam, że nie mam kompletnie czasu na nagrywanie i... Znaczy na nagrywanie mam czas i nagrywam dla Was bardzo dużo materiałów, ale jest problem z montażem i po prostu te vlogi są może i ciekawe, tylko że bardzo okrojone, bo ja materiału to mam po prostu czasami na 50 minut vloga, a muszę to okroić i czasami mam nagrane coś na aparacie, coś na telefonie, na męża telefonie i w końcu zgrywam tylko z jednego urządzenia i myślę sobie później, że tu był taki świetny materiał, a ja go straciłam i Wam nie umieściłam go. Ale tak też to wygląda, naprawdę powiem Wam, że czas jest bardzo intensywny, spędzamy go rodzinnie, cały czas gdzieś jeździmy, coś zwiedzamy, kogoś odwiedzamy, są jakieś imprezy rodzinne. Także jest to dla nas bardzo, bardzo fajny czas, ale też mega, mega czynny. Nie pamiętam, kiedy położyłam się spać przed 24. Tak. Tak to wygląda. Teraz dzieciaczki bawią się na zewnątrz w domku. Babcia kosi trawę, mąż coś tam robi przy samochodzie, a ja chcę dla Was zmontować vloga tak na szybko i po prostu coś Wam wrzucić, bo przestoje na kanale są nie w moim stylu, wiem o tym, ale też przed tym Was ostrzegałam. Także chciałam się odezwać, to Wam powiedzieć, może Wam powiem trochę o planach, bo czasami są dłuższe wstawki muzyczne we vlogach. Plany na najbliższe dni są takie, że chcemy wybrać się na spływ kajakowy, myślimy o tym, że czeka nas rocznica ślubu 11 nasza, moja i męża. Chcemy się wybrać gdzieś bez dzieci, może do kina, może jeszcze w jakieś fajne miejsce. Tak naprawdę to wiem, że już fajne miejsce, ale może nie chcę zdradzać. <clears throat> Co jeszcze, kochani? Niedługo też czekają nas urodziny Matyldzi. Nie wiem, czy coś nagram, bo to trochę takie prywatne święto. Może będą jacyś goście, którzy sobie tego nie życzą. Ale może Wam pokażę torta. Zamówiłam torta od mojej koleżanki z bardzo, bardzo dawnych lat. Pozdrawiam Cię serdecznie, Kasiu. Kasia robi piękne torty. To Wam pokażę. Co jeszcze, kochani, chciałam Wam powiedzieć? Nie nadążam odpowiadać na Wasze pytania, ale myślę, że pomalutku będę się zbierała do tego, żeby nakręcić dla Was Q&A i odpowiedzieć na Wasze pytania. Mogą być to pytania wakacyjne i różnorodne, jakie sobie życzycie. Postaram się odpowiedzieć na większość pytań albo na wybrane. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, bo jestem tam najczęściej w wakacje, coś tam wrzucam jakieś zdjęcia z miejsc, w których się pojawiam. I jest to też takie miejsce dla mnie teraz moje ulubione, bo łatwiej mi wystawić coś na Instagramie tak na szybko niż nawet na Facebooku. Także serdecznie Was zapraszam, Karolina gr.0128. No i kochani, zabieram się za montowanie i odezwę się za jakiś czas. Wrzucę Wam jakieś wstawki, jak się dzieci bawią, co robimy. Mam nadzieję, że Wam się te vlogi podobają. Buziaczki!
Teraz moja ulubiona.
Co masz na tym?
Ten. No. Nie wiem, jak się nazywa po polsku.
<laughs> Witajcie kochani w nowym vlogu, witam Was bardzo serdecznie. Mamy godzinę, którą 12:12, jakoś tak ciężko nam się dzisiaj zbierało. Jest dość parno, ma być jakaś burza, deszcz, coś porywistego. Mam nadzieję, że pogoda się jakoś nie zepsuje. Wybraliśmy się właśnie z dziewczynkami i jedziemy, że tak powiem, przed siebie. Nie mamy jakiegoś konkretnego planu. Po prostu pojedziemy zobaczyć hotel i plażę naokoło hotelu i tak naokoło Zalewu Zegrzyńskiego sobie pojeździmy, zobaczymy, co jest ciekawego. Później pójdziemy sobie może coś zjeść, może jakieś lody. Zobaczymy. Co ja chciałam Wam, kochani, powiedzieć, że nockę miałam dzisiaj dosyć kiepską, bo Lilunia w nocy przyszła do nas i mówiła, że jej zimno, a powiem Wam, że temperatura w nocy była ze 26 stopni. Nie wiem, czy jej się poplątało przez sen i chciała powiedzieć, że jest jej gorąco i za gorąco, a powiedziała, że jest jej zimno i że chce, żeby jej założyć skarpetki. Potem nie mogła zasnąć i od 2:25 chyba do 4:10 ja nie spałam razem z nią. Także jestem trochę niewyspana, albo może po prostu to ciśnienie spada, bo ma popadać. No i co, kochani, my jedziemy dalej, odezwę się już na miejscu.
Break down the awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile.
Małe jeziorko.
Nie, to taka wał, a tutaj widzisz jest wał. Nie czeka, no.
Woda!
Woda?
No tam jest woda.
O kurde, tu nigdzie nie przejdzie, chyba że wałem. A nie, no przejdzie, tam jest ośrodek.
Tutaj jest woda.
No to przejdziemy się tędy, fajnie.
A będziemy mama pływać.
Tutaj tak prywatnie chyba ktoś sobie.
To. A mama tam jest.
Nie, Lileczko. Nikt się nie topi, kochanie.
O, jakbym mógł taki skuter wynająć.
Tak, to.
Chciałbyś?
Mam bardzo.
I kochani, jesteśmy w Białobrzegach? Białobrzegi chyba. Nad wodą. Idziemy właśnie sobie w jakimś ośrodku wypoczynkowym, taką dróżką. Patrzymy sobie, jakie fajne łodzie, tu są jachty.
Pójdziemy sobie na ten mostek.
Idziemy przed siebie i dojdziemy zaraz do hotelu.
O. Jakiego hotelu?
Podpowiem Wam, że ten hotel...
Jakiego hotelu?
Zobaczysz jakiego.
Jakiego?
Idziemy do hotelu Diana.
O.
Chcemy zobaczyć, jak ten hotel wygląda. Możemy tylko od strony wody, że tak powiem, go zobaczyć, bo wjazd jest zamknięty tylko dla osób, które mają zarezerwowane miejsca. A nas to nawet trochę interesuje, także chcemy zobaczyć, jak wygląda nad wodą po prostu w tym miejscu. A teraz sobie idziemy.
O, jaka zepsuta łódka.
Zachmurzyło się niebo. Mieliśmy dzisiaj jechać na spływ kajakowy, ale dobrze, że żeśmy tego nie zrobili, bo o 13 ma zacząć padać i myślę, że już w okolicach, gdzie mieliśmy
Rozpóznania wody.
Ta łódka jest super taka.
wypożyczyć kajaki i mieli nas tam wywieźć w górę rzeki, pada.
Zobacz na to.
Tak mi się wydaje.
Fajna. Słuchaj, można sobie tutaj usiąść. Widzisz, na
Fajne te łódeczki.
Tak.
tym, zobacz, tam masz fotele, widzisz, jakie fajna motorówka.
Widzicie, kochani? Przyjemny spacer.
Kierownica.
Tak się trochę ochłodziło.
Superowa motorówka, co?
Mam wrażenie, że już jest lepsze ciśnienie.
Tak. Będzie chyba największa sesja.
Oj.
Ta jest superowa.
Orkan. Fajna tam jest łódka. Maluszku, co tam szukasz do jedzonka?
<laughs> Malutki. Do wody!
Zobaczcie, kochani, właśnie jesteśmy przy tym ośrodku.
Do wody!
Widzicie tą altankę białą, jest cudowna. Tam jest strefa rezerwacji i na plaży jest, widzicie, do wzięcia ślubu na plaży. Czyż to nie jest piękne? My dzisiaj rocznicę mamy, a tutaj takie wspaniałe rzeczy. Czytasz menu? Co wybrałaś?
Wybrałam takie coś pierogi róż.
Co ma ruskie pierogi wybrałaś? A Matyldzie jakie wybrała pierożki?
Ja wybrałam na słodko pierogi. No.
Czyli z jagodami i?
I to śmietaną, bo ja uwielbiam to.
Exactly.
Może być?
Jestem bliżej taty.
Jestem bliżej ciebie.
Kochanie, dobre flaczki.
Pyszne.
Tata, ja tego nie chcę jeść.
Kotuś?
Mama, ja tego nie chcę jeść.
To nie jest tego.
Nie trzeba jeść. Ja.
Ja też mam pierożki mix. I Lila też ma pierożki mix, tak?
Tak.
Lila?
Nie, Lila ma ruskie.
Ruskie?